Duszonka z grilla. Duszonka z grilla to bardzo łatwa do przygotowania potrawa, idealna na grilla lub na ognisko. W duszonce łączą się ze sobą soczyste papryki z dużymi i świeżymi pieczarkami, niezawodna w każdej sytuacji cebula oraz kiełbasa, która w połączeniu z warzywami daje niesamowity efekt, zarówno pod względem aromatu, jak i smaku, który jest delikatny, a jednocześnie wyrazisty, przypominający nieco leczo w bardzo lekkiej, wręcz okrojonej wersji. Do przygotowania duszonki z grilla potrzebne są następujące składniki: cebula, papryka czerwona, pieczarki, kiełbasa, na przykład zwyczajna, podwawelska i sól. Najpierw kroimy paprykę czerwoną na podłużne paski, a docelowo w drobną kostkę. Wcześniej oczywiście musieliśmy się pozbyć niepotrzebnych elementów ze środka papryki. Odkładamy pokrojone w kostkę papryki na talerz. Następnie kroimy w drobną kostkę cebulę. Również odkładamy na talerz. Kroimy pieczarki. Pieczarki możemy kroić w niewielkie plastry. Odkładamy na talerz. Na koniec pokroimy kiełbasę. Jeśli skórka z niej łatwo schodzi, warto tą skórkę obrać. Nam się udało, czyli ściągamy skórkę, następnie kiełbasę kroimy na pół, następnie na ćwiartkę i wtedy łatwiej można pokroić ją w niewielkie kostki. Należy teraz przygotować kawałek folii do pieczenia, żaroodpornej oczywiście, z której zrobimy sobie coś w rodzaju sakiewki, w którą będziemy wrzucać nasze produkty. Najpierw czerwoną paprykę, następnie pieczarki, cebulę i kiełbasę. Oczywiście całość trzeba posolić, zawijamy bardzo dokładnie, zakręcamy i jak widać powstaje taka torebka, sakiewka, różnie to można nazwać.
I w niej właśnie będziemy dusić na grillu nasze składniki. Po kilkudziesięciu minutach możemy spróbować. Jeśli cebula już jest miękka, to wtedy nadaje się cała potrawa do jedzenia. Tak wygląda efekt finalny. Potrawa idealna na grilla. Warto ją wykonać. Życzymy smacznego. Zostaw komentarz pod tym filmem. Będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami. Nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamany przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.